No dobra. Dotarłem. <laughs> Dobra, teraz przechodzimy do odcinka. A więc mamy filtr polaryzacyjny. Tym razem jest to firma Hoya. Jest to film, filtr polaryzacyjny razem z filtrem U V. Jak to działa? Nie będę tutaj wam bełkotał o jakichś technologicznych rzeczy, żebym nie wyszedł na jakiegoś idiotę. Chodzi o to, że słońce wytwarza promienie U V, które negatywnie wpływają na jakość naszego obrazu w naszych kamerach, naszych zdjęciach i tak dalej. Więc potem mamy filtr U V, ale jest jeszcze filtr polaryzacyjny. I co taki filtr tak naprawdę robi? Chodzi o to, że światło słoneczne, które wpada tutaj do nas na Ziemię, ono się odbija od bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, błyszczących powierzchni, czyli od wody, od lakieru samochodowego, od szyb, od mokrych skał, od wszystkiego, co tak naprawdę możemy widzieć odbijające się światło, prawda? Od matowej, suchej skały nic, nic się nie odbija, po prostu jest taka, jaka jest, więc tutaj nam się filtr nie przyda. Też robiłem sobie tutaj różne testy i się okazuje, że nie da się tego filtra używać pod słońce, bezpośrednio pod słońce i ze słońcem, ponieważ wtedy tak, jak, tak naprawdę nie mamy na to wpływu, jak ten filtr będzie działał. Pomimo tego, że on jest regulowany, ilość tej polaryzacji możemy sobie zmienić przekręcając. Ja wam go pokażę. To jest pudełko. I tutaj mamy ten filterek. Tak naprawdę na rzut oka prawie nic nie widać w tym filtrze, w sensie nic takiego specjalnego. Dzięki temu, że jest regulowany, możemy sobie nim kręcić i wtedy zmieniamy ilość tej polaryzacji. Ja nagram parę filmików moją kamerą, moim, moim aparatem i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Jak działa taki filtr polaryzacyjny? Działa na zasadzie takiej, że promienie odbijające się zewsząd tak naprawdę, od wszystkiego, co jest błyszczące, jest rozproszone bardzo, czyli odbija się w każdym kierunku, to światło jest wszędzie i tak dalej. A filtr polaryzacyjny, czemu ja nie potrafię tego normalnie powiedzieć? Filtr polaryzacyjny, on ym, układa to światło tak, jak powinno wpadać do naszego obiektywu i dzięki temu będziemy mogli zobaczyć y, różnicę w kolorach, ponieważ te promienie, które się rozpraszają, one troszeczkę robią taki efekt mleczny na zdjęciach. Dlatego często jest tak, że y, zdjęcia, które widzicie gdzieś tam y, w internecie, na przykład jakichś gór, czy jakiegoś jeziora, czy tam morza, czy plaży, czasami jest taki mega, mega nasycone kolorami i też to światło nie odbija się jakoś mega od niczego. I to nie jest żaden efekt programu, czy tam Photoshopa i tak dalej, tylko właśnie tego filtru polaryzacyjnego. Tak.
Jak na złość nad jeziorkiem nie było słońca, a tutaj jest cały czas. No ale dobra, tutaj też mamy kawałek wody. No i teraz mam filtr ustawiony na maksa, co nie? Dobrze mówię? Nie, teraz jest na maksa. Dobra. Teraz jest ustawiony na maksa. Jest dużo ciemniej. Mniej światła wpada. No ale widzicie, to światło się nie odbija od wody, tak jakby. No i teraz przełączymy sobie na maksa, na bez filtra. O. I pewnie widzicie trochę więcej tej wody. I kolory są pewnie bledsze. Tego klipu nie będę edytował w ogóle. To będzie bez edycji po prostu. O, dobra, idziemy dalej. Jak na przykład teraz możecie sobie zobaczyć, czasami jest tak, że chcemy uchwycić takie pięknie odbijające się światło od jeziora i wtedy mamy taki ładny efekt właśnie krajobrazu, prawda? Tak samo chcemy na przykład czasami uchwycić, żeby światło od samochodu odbijało się tak fajnie, żeby był taki połysk, prawda? Że widać, że coś się lśni, ale czasami chcemy zrobić zdjęcie artystyczne, w którym na przykład nie chcemy, żeby coś się odbijało i to by było takie troszeczkę mniej profesjonalne. Dlatego robimy różne rzeczy tak, żeby to działało. I dlatego najlepiej robić zdjęcia z takim filtrem pod kątem około, nie wiem, dziewięćdziesięciu stopni czy coś w tym stylu, albo po prostu robić wtedy, kiedy widzimy, że to światło jest y, takie umiarkowane, a nie jest tego pełno, prawda? Nie dość, że taki filtr sprawia, że mamy więcej kolorów, większą, większe nasycenie tych kolorów, to jeszcze trochę nam przyciemnia obiektyw, dzięki czemu możemy na przykład zwiększyć, zwiększyć sobie efekt rozmazania w tle, prawda? Nie jest to nic takiego nowego, ale warto o tym wspomnieć. Tutaj mam maksymalny teraz poziom polaryzacji, ale jak widzicie, i tak się dużo rzeczy odbija, ale widzimy to, co może być pod wodą. Lepszy efekt by był, gdyby ta woda była czysta i byłoby dużo światła dziennego, ale niestety chmury zaszły i nic nie widać. Dlatego tu jest taki Lipton trochę. Pokażę Wam jeszcze też bardziej takie e, szczegółowe zdjęcia, ała, i takie inne rzeczy. E, jak będę wracał, nagram parę takich ujęć i e, parę takich zdjęć, żebyście mieli porównanie. Jeżeli jesteście zainteresowani takim czymś, to bardzo polecam kupić sobie jednak z firmy Hoya, bo jak to się mówi, e, przynajmniej z firmy Hoya, bo jak to się mówi, do drogich obiektywów nie zakładamy tanich filtrów, prawda? Trochę to jest bez sensu. A zobaczmy, jak na GoPro by to wyglądało. Bo jestem ciekawy, czy będzie jakaś różnica. Zmienia się coś, zmieniają się kolory. Zmienia się, zmienia się.
Można zauważyć właśnie, że bardzo dużo, bardzo dużo koloru przybywa z nieba, szczególnie tego niebieskiego, więc popstrykam jeszcze parę fotek, poglądamy to sobie i możecie sobie sami wywnioskować, czy chcecie coś takiego używać w waszym aparacie, czy też kamerze. Do wody nie idę, <laughs> za zimno jeszcze trochę. I tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę długi, ale myślę, że warto właśnie tu sobie takie coś znać, wiedzieć i do czego to służy i tak dalej, bo kto wie, ja powiem wam, nigdy nie myślałem, że będę kiedyś um, bawił się w apa- aparaty, fotografię, filmowanie i tak dalej, ale czasy się zmieniają i bardzo mi się to spodobało, więc y, warto przekazywać taką wiedzę innym ludziom, na przykład wam, nie? Bo może wam się to kiedyś przyda, albo po prostu wiedzieć co nieco więcej o świecie, o rzeczach i tak dalej. To wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i widzimy się w kolejnym odcinku.